Cześć Michał.
Cześć Paweł.
Porozmawiajmy dzisiaj o tym, czy samochód elektryczny w mieście się opłaca. Ja wiem, że tak, ale ty chcesz powiedzieć, bo nie będę tego ukrywał. Powiedziałeś mi o tym, że masz świetny pomysł, jak podpowiedzieć naszym widzom, co mają zrobić, by na tego elektryka w mieście zarobić, na jego eksploatację.
Wiesz, nawet nie tyle ja mam świetny pomysł, co zadzwoniła wczoraj do mnie moja znajoma i mówi, słuchaj, wiesz co, jednak zdecydowałam, że kupię sobie auto elektryczne, bo policzyłam sobie, że jednak w Warszawie to mi się będzie opłacać. No i zrobię...
Poczekaj, poczekaj. Znowu zatrzymujesz się tylko na Warszawie. Nie, on się będzie wszędzie opłacał.
Nie, ale, ale, no, ale akurat moja znajoma i <laughs> będzie jeździć po Warszawie.
W dużych miastach też. Dobra.
A w każdym innym mieście też się opłaca. No i wiesz, otworzyłem sobie stronę, yy, przeglądarkę internetową, wpisałem, ile kosztuje parking w Warszawie.
Mhm.
No i wyszło mi, że mój drogi Pawle, dziewięć godzin to jest koszt ponad czterdzieści złotych.
Zgadza się, ale ja będę dzisiaj adwokatem diabła.
Mhm.
Podejrzewam, że w całej mojej karierze kierowcy zdarzyło mi się dosłownie kilka razy zaparkować, w kilka, to jest na przełomie kilkunastu, kilkudziesięciu lat, e, kilka razy na całą dobę e, w centrum Warszawy.
No okej, ale...
Zazwyczaj ten parking obejmuje e, od kilkudziesięciu minut do kilku godzin, a jeżeli wiem, że będę parkował drożej i nie jeżdżę autem elektrycznym, to wówczas szukam jakiejś sensownej, ekonomicznej alternatywy.
I zostawiasz samochód gdzieś tam przy stacji metra, podjeżdżasz sam metrem, co jest bardzo dobrym ekologicznie rozwiązaniem.
Mhm.
Ale jeżeli ktoś ma takie przyzwyczajenia, że chce jeździć, chce jeździć samochodem do centrum, mieszka gdzieś pod Warszawą i nie, nie chce zmieniać tych przyzwyczajeń z tego powodu, że, że nie, bo nie lubi, no to ta, to czterdzieści parę złotych na dobę dziennie robi, robi pewną sumę miesięcznie, która już robi się całkiem sensowna i ta rata wynajmu takiego samochodu, leasingu, wynajmu kredytu może być o te, o te kwoty obniżona.
Mhm. Mhm. Pozwól, że się z tobą nie zgodzę i jeszcze raz wrócę do <laughs> tego, co powiedziałem. Nie znam osób, które codziennie wydają czterdzieści złotych na parking w centrum. E, przyjmuję twój argument. Tak, parkingi bezpłatne, yy, parkowanie bezpłatne samochodem elektrycznym jest fajne, ale nie wmówisz mi tego i nie zaakceptuję tego, że ktoś codziennie parkuje przez osiem godzin w centrum. No nie, Michał.
To czyje są te wszystkie samochody, powiedz mi, z centrum Warszawy?
No tak, ale ono to jest, wiesz, wymienne. Podjeżdżasz na kilka godzin, odjeżdżasz, to nie jest tak.
No dobra, no to co, dzielimy to przez dwa i masz co, cztery stówy na miesiąc?
To nie jest tak. Dobra, drugi argument. No parkingi.
Nie, poczekaj, ale zróbmy, zróbmy te parkingi, bo to jest ciekawe, tak?
Ogólnie...
Nawet jeżeli faktycznie nie parkujesz, tak, że zostawiasz samochód, idziesz do pracy na dziewięć godzin, ale masz taką pracę, że przemieszczasz się po Warszawie, wejdziesz, tu coś załatwisz, jedziesz dalej i tak dalej, no to elektryk wydaje się być idealny.
Mhm. Ja bym powiedział trochę inaczej, wiesz, jeżeli e, Bo niejednokrotnie jak pracowałem w centrum, czy inaczej, jak pracowałem w strefach centra, e, płatnego parkowania, czy miałem tam biuro na przykład, to wówczas starałem się zadbać o parking, gdzieś sobie wynająć miejsce parkingowe, bo rzeczywiście opłaty w centrum były znacznie droższe.
To i ile kosztuje wynajęcie?
Poczekaj, poczekaj, miesięczny wynajem miejsca parkingowego był tańszy. I teraz zgodziłbym się z twoim argumentem, że samochód elektryczny jest alternatywą, wspaniałą alternatywą właśnie do tego wynajmu miejsca parkingowego.
No właśnie, więc rozbierzmy to na czynniki pierwsze.
Ale, ale poczekaj, tak, ale to, ale, ale zobacz, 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 to jest trochę inaczej, bo ja lekko tak trochę mm, ironicznie czy obśmiewczo podszedłem do tego, że, bo nie znam ludzi, którzy parkują w centrum na płatnym parku, w strefie płatnego parkowania codziennie po osiem godzin.
No dobra, no jeżeli...
Szukają bardziej miejsc, e, jakichś parkingów, gdzie mogą sobie wynająć to miejsce.
Albo kupują abonamenty, gdzie jest trochę taniej, nie płacą osiemset złotych, tylko pięćset, powiedzmy, czterysta.
Albo dokładnie tak. Tak, i w dużym mieście, i w dużym mieście rzeczywiście e, samochód elektryczny w strefie płatnego parkowania może być świetnym rozwiązaniem, by nie kupować tego abonamentu. Tu się z tobą zgodzę.
Czyli możesz, czyli możesz zaoszczędzić trochę, odjąć sobie trochę od, od kosztów miesięcznych utrzymania samochodu.
Tak, tak.
Dobra, to jest jedna rzecz.
Jedna.
Dla tych wszystkich, którzy przemieszczają się po mieście, to jest też, o, o ile nie używasz aplikacji do parkowania, to też, też jest oszczędność czasu, bo nie szukasz tego parkometru, nie, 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 tam nie wstukujesz tyle, ile potrzebujesz, tylko wysiadasz, idziesz, wracasz.
Mhm. Mhm. Jednorazowo myślę, że to jest nie problem, ale gdybyśmy rzeczywiście zliczyli w skali miesiąca, może nawet godzina się z tego zrobi.
Może nawet godzina się z tego zrobi. No i co? No i mamy jeszcze te sławne buspasy. A wiesz, że jest jeden buspas w Warszawie, jeden krótki, po którym nie mogą jeździć taksówki?
Wiem. Gdzie się taki znajduje?
Na Jerozolimskich. Tam buspas generalnie z założenia, z, z ustawy, pamiętasz, gdzie kiedyś przy Centralnym, gdzie była IKEA, w stronę Dworca Zachodniego, tam jest taki buspas.
Ale w którym miejscu? Tak. Mhm.
Dobra. Z założenia po buspasie jeździ, jeżdżą autobusy i samochody elektryczne. Jeżeli zarządca drogi dopuści, no to jeżdżą wszyscy inni.
Tak.
Czyli M-ton taksi, M-ton motocykle, w niektórych miastach policja, w Łodzi na przykład.
Mhm.
Tak mi się wydaje, że takie znaki widziałem. No dobra. No i ten buspas, czas to pieniądz. Mimo wszystko, zwłaszcza na zakorkowanych warszawskich ulicach, ten buspas daje duże oszczędności czasowe.
Mhm. Mhm.
Mniejszy, mniejszy ruch, chociaż nie dotyczy to samochodów elektrycznych, bo one z założenia są zeroemisyjne, płynniejszy przejazd to też jest mniejsze zużycie paliwa czy energii, co znowu pozytywnie wpływa na środowisko, tak można powiedzieć. Mniejsze, mniejsze zużycie opon, mniejsze, mniejsze zużycie klocków hamulcowych i tak dalej, i tak dalej, ale nam się dostanie w komentarzach zaraz.
Poczekaj, nie bój się komentarzy.
No, dobra.
Ale, ale mam wrażenie, że na razie to, co wymieniasz, to ja bym nawet to zatytułował, że to są przywileje korzystania z samochodu elektrycznego w mieście.
Hmm? Przywileje.
Natomiast powiedziałeś chyba y, też taką rzecz, że chciałbyś porozmawiać o tym, jak Ten samochód elektryczny ma zarobić na swoją eksploatację. Jak dzięki temu e, mieć tą...
No to wiesz, w złotówkach, w złotówkach to tylko, to tylko, to tylko parkingi.
Aha. No. Aha, czyli chodzi ci o to, że taki roczny business case, to jest bardzo ładne słowo, posiadania auta elektrycznego versus auto spalinowe będzie na korzyść auta elektrycznego.
Będzie na korzyść auta elektrycznego i wreszcie dojdziemy do tematu, który już niejednokrotnie był tutaj poruszany, niejednokrotnie był przez naszych widzów torpedowany. Jedni, jedni pisali, że, że się zgadzają, inni pisali, że któryś z salonów firmowych tam go obciążył przesadnie dużą kwotą za przegląd. Mimo wszystko przeglądy samochodów elektrycznych są tańsze. Przez to, że są rzadziej. Zobacz, w moim samochodzie przegląd mam co dwa lata bez limitu kilometrów.
Mhm.
Gdybym jeździł samochodem spalinowym, to pewnie bym te przeglądy, już bym pewnie zrobił te przeglądy co najmniej jeden, a może już dwa. I to jakieś koszty są, tak?
Ciekaw jestem, czy ta tendencja zostanie zachowana, bo wraz z... Nie da się, nie ma tego co ukrywać. Salony samochodowe w bardzo dużej mierze zarabiają właśnie na serwisie.
Na serwisie, na likwidacji szkód, na sprzedaży usług dodatkowych, leasingi, ubezpieczenia i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie. To są, to są, to są te, to jest to, to cała, cała część przychodowa niezwiązana ze sprzedażą samochodów. I teraz, jeżeli mm, tak rzeczywiście jest, że jest mniej pracy przy tym, czyli ta robo- tych roboczo godzin jest mniej, co więcej, one powinny być nawet nieco tańsze, czy ta tendencja rzeczywiście zostanie zachowana, czy jednak, no wiesz, tu jest <laughs> bardzo duże pole do popisu i czy...
Równowaga w przyrodzie być musi.
Tak, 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 no bo może się okazać, że ta na końcu rentowność serwisu zacznie jednak wraz z rozwojem elektromobilności może spadać, a wiesz, ale na koniec każdy przedsiębiorca, każdy, zresztą pewnie sam wiesz to po sobie, każdy prezes no patrzy na ten Excel i powie, no
Jeszcze jak... To jest ciekawy wątek, myślałem o nim dużo.
mhm.
I pytanie, nie potrafię na, na to pytanie odpowiedzieć jeszcze. A pytanie jest takie, kto bardziej straci? Czy serwisy firmowe, czy serwisy nieautoryzowane, żeby nie powiedzieć małe garaże gdzieś tam na obrzeżach miasta?
Tego bym jeszcze dzisiaj się nie obawiał, bo mm, uważam, że proces przesadzania polskich kierowców na samochody elektryczne, zwłaszcza, wiesz, te małe serwisy w dużej mierze mm, zarabiają na autach wielo, kilkunastu, czasami nawet kilkudziesięcioletnich i
Wyspecjalizowały się w niektórych markach.
tak, i będąc zupełnie, wiesz, obiektywnym, mimo że jestem zwolennikiem elektromobilności, uważam, że mają, co ja bym dziesięć lat, to, to, to nawet jak nie więcej, to jest minimum, wiesz?
Tamci jeszcze mają spokojny sen. Wiesz, jak jesteśmy przy salonach firmowych, to trzeba jeszcze zwrócić tak, to trzeba jeszcze zwrócić jedną, jedną, na, no, uwagę na jedną rzecz, że coraz częściej marki mówią o tym, że salony, że sprzedaż będzie online, a salony będą tylko wydawać samochód.
Bardziej, bardziej bym się obawiał o...
To też jest mniejsza marża.
I uważam, że to jest w, w dzisiejszych czasach to jest doskonały kierunek, bo spójrz, ma to naprawdę duży sens, dlatego że Trend jest taki, to, to nie oznacza, że go wszyscy już dzisiaj stosują, ale trend jest taki, żeby po pierwsze w miejscu sprzedaży, czyli tym przysłowiowym salonie sprzedaży, znieść rabaty. Czyli to, czym, dysponowa- czym dotąd dysponowali sprzedawcy. Dwa, znieść możliwość bardzo szczegółowej konfiguracji. Będziesz miał dwie, trzy, cztery opcje do wyboru i tam nie będziesz sobie, wiesz, co chwilę, tak jak to było dotąd, dostosowywał. Może to, może światełko, może to, <laughs> może taka funkcja, może taka, może taki kolor skóry, a może jeszcze zupełnie inny. Po prostu będziesz dostawał to, co jest w konfiguratorze. W związku z tym ta, ta wizyta w salonie przy sprzedaży już nie będzie tak konieczna, bo będziesz mógł sobie sam to wyklikać. Mówimy też o nowym pokoleniu, które doskonale posługuje się internetem i rzeczywiście woli wyklikać niż pójść z wizytą, a salony w mojej ocenie będą pełniły funkcję trochę takich pop-up store'ów, trochę takich showroomów, tak jak chociażby Volvo na Marszałkowskiej. Idziesz, napijesz się kawy, obejrzysz samochód, a przy okazji ze specjalistą porozmawiasz, co, jak to się je.
Obejrzysz, porozmawiasz, jak to się je. Dobra, no i ostatni element, który chciałbym dzisiaj poruszyć, też ostatnio torpedowany mocno i przez sceptyków elektromobilności, koszty ładowania.
Mhm. Mhm. O, to jest twój temat.
To jest mój temat. No i teraz powiedzmy, że osiemdziesiąt procent naszych kierowców ładuje się w domach. Już pomijając ten limit dwa tysiące kilowatogodzin, zapomnijmy, że on na chwilę istnieje, ale nie to, żeby naginać rzeczywistość, tylko podnieśmy cenę tej kilowatogodziny do osiemdziesięciu groszy, a może do złotówki.
Tak.
No i powiedzmy sobie piętnaście kilowatogodzin na sto kilometrów przy złotówce piętnaście złotych za sto kilometrów. Ile to jest? Dwa litry paliwa. Nie da się powiedzieć, że jest drożej. No nie da się.
No nie. Nie, i wiesz...
Nawet jeżeli powiemy, że zimą zużywa większe auto dwadzieścia kilowatogodzin, dwadzieścia złotych.
Mhm.
To jest raptem ile? trzy i pół litra paliwa, tak?
Tak, i tutaj statystyki są nieubłagalne, cokolwiek by e, elektrosceptycy nie mówili, to rzeczywiście badania po- pokazują, tak jak słusznie wspomniałeś, że osiemdziesiąt procent kierowców ładuje się w nocy. I to będzie postępować, ta infrastruktura rośnie. Mało tego, to co ja zawsze podkreślałem, że duża część polskiego społeczeństwa, zwłaszcza w dużych miastach, mieszka w blokach, zaczyna w sieci być coraz głośniej o projektach dedykowanych jednak dla osiedli. Już nie mówię o zupełnie nowych inwestycjach, gdzie to wręcz mm, jest naturalne, ale zaczyna to, o co cię niejednokrotnie pytałem i sam trochę narzekałem, że nie będzie tak łatwo, zaczyna być łatwo posiadać tą właśnie stację ładowania w garażu.
Czyli co? Samochód elektryczny dla kogoś, kto dużo parkuje w strefach płatnych, po drodze ma buspasy, czas to pieniądz, dużo jeździ, żeby ten przegląd był jak najrzadziej i obniżyć koszty versus auto spalinowe, ładowanie w domu w nocy albo z fotowoltaiki, albo z fotowoltaiki, albo z fotowoltaiki.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. <laughs> Cztery. Pięć. O, to jeszcze jest dobry temat dla, dla osób, które mieszkają we własnych domach.
We własnych domkach mają taki dach albo taki, taki grunt, żeby tą fotowoltaikę, fotowoltaikę postawić.
Mhm.
No i to są argumenty, które moim zdaniem wyczerpują temat i pokazują, że auto elektryczne może obniżać koszty wykorzystania samochodu co najmniej w mieście.
Dobrze, ja bym dodał jeszcze jeden argument, element, o którym nie mówi się.
Tak jak zawsze mówiło się o tym, że żeby sprawnie i dobrze i szybko jeździć, poza super samochodem potrzebny jest ten przewód łączący pedał gazu z kierownicą, mam na myśli kierowcę, tak i w przypadku mądrej eksploatacji samochodów elektrycznych i optymalizacji ich kosztów potrzebny jest no, inteligentny kierowca, no, w sensie taki ogarnięty, wiesz, bo, no bo trzeba mądrze do tego podchodzić, trzeba to zaplanować, trzeba sobie policzyć, trzeba umieć jeździć, trzeba znać swój samochód.
Trzeba wiedzieć, jak się jeździ. I trzeba mieć z tyłu głowy, że o, oczywiście.
I tak mogę wymieniać, wymieniać i wymieniać. To są pewnego rodzaju elementy, które nie odgrywają aż tak dużej roli przy samochodach z napędem konwencjonalnym.
Wiesz, to jest ważne, żeby dotrzeć, dojść, dojrzeć do takiej świadomej decyzji o tym, jak będę tym samochodem elektrycznym jeździł.
Mhm.
I jeżeli wybiorę ten, ten model ekonomii i ekologii, to same korzyści.
Mhm. Wiesz, wydaje mi się, że, mm, że jesteśmy na, na początku tej drogi. Może nawet nie tyle na początku, bo właśnie mogę się mylić, ale wydaje mi się, że te młodsze pokolenia z jednej strony są trochę, czyli ci nowi kierowcy, nowi, nowi nabywcy są trochę bardziej technologiczni, to na pewno zaznajomieni ze, z aplikacjami, ale i z różnego rodzaju właśnie statystykami, liczeniem, optymalizacją. No i ta ostatnia część, o której powiedziałeś, coraz bardziej zwracają uwagę na aspekt ekologiczny.
Więc drogi kierowco, otwórz Excela, policz sobie koszty wykorzystania dzisiaj swojego samochodu spalinowego, popatrz sobie na auto elektryczne, pododawaj, pomnóż i te dwie cyfry powinny, te dwie wartości z auta spalinowego i z elektrycznego powinny jasno pokazać, które auto dzisiaj jest dla ciebie.
To mówił on, Michał Baranowski, a ja, ja mu przyklaskuję, zgadzam się, potwierdzam. I chyba tyle.
Tyle.
Jeszcze jest jedna rzecz.
Mianowicie?
Za każdym razem w komentarzach obiecujesz kupony. Dzisiaj postanowiłem o tym pamiętać i ci przypomnieć.
Ale to ty, ty je generujesz.
Nie.
Paweł dla państwa będzie miał kupony.
Cześć Michał.
<laughs> Cześć Paweł.